Cześć widzowie, witajcie na siedlisku Marcinówka. Dziś zabieramy Was w specjalne miejsce do szkółki roślin. Mamy jesień, a to idealny czas na sadzenie nowych drzew i krzewów. Mamy nadzieję, że Wam się spodoba.
No dobra, jedziemy do szkółki, która jest niedaleko Marcina rodziców, bo akurat tam znaleźliśmy interesujące nas drzewa. Było z tym trochę trudno, bo nie wszędzie można je dostać. No a wiecie, uważamy, że trzeba wspierać lokalne biznesy. To jest lokalny biznes obok teściów, więc też się liczy. No zobaczymy, co nas tam czeka. No i dotarliśmy. Ciekawe, co tu znajdziemy.
No to Ola, jak myślisz, co w końcu bierzemy, klon czy kasztanowiec?
Wiesz co, no nie wiem, no mi się ten kasztanowiec bardzo podoba, ale jak poczytałam o tej chorobie, która dotyka kasztanowce, to mam teraz wątpliwości. Wczoraj szłam z Witkiem i z Tosią na plac zabaw i mijałam szpaler takich kasztanowców i one były porażone tą chorobą i to nie wyglądało dobrze, więc ja się skłaniam ku klonowi.
Ja bardzo chciałem mieć kasztanowca. To był taki jakby mój wybór, jakiś pierwszy, ale zrobiliśmy też ankietę dla naszych widzów No i cóż, niewiele nam pomogła ta ankieta.
Pierwszy.
Dużo głosów zostało oddanych. Bardzo równo się one rozłożyły i też rzeczywiście nasi widzowie wahają się pomiędzy klonem a kasztanowcem. No i ja tak sobie myślę, że no ten kasztanowiec, kasztanowiec, ale jeszcze tak popatrzyłem na niego, jakie to drzewo ostatecznie duże rośnie.
No to prawda.
No i tak sobie pomyślałem, że może być problem w tym, że ono nie będzie królem naszego podwórka, tylko jakimś niesamowitym dominatorem, który no, przykryje wszystko inne i w zasadzie z problemu zbyt dużej ilości słońca, to nie będziemy mieć tego słońca wcale.
Mhm. No tak.
No to może ten klon, co?
To może ten klon.
Będziemy... No to chyba decyzja zapadła.
Jaki klon wybieramy w takim razie? Mamy do wyboru czerwony albo zielony.
No ja bym się skłaniał chyba jednak do zielonego, a ty? Czy ciebie bardziej ten czerwony przekonuje?
No, mi się czerwony <laughs> podoba.
No to pamiętaj, że będzie takie jedno wielkie czerwone drzewo wtedy.
Ale... No, ale wszystkie mamy zielone.
Bo to jest taki on jest bordowy bardziej.
Mhm, tak.
No nie wiem, no jak uważasz? A jaki on ma przekrój? Taki sam jak czerwony?
Nie jest podpisana ta sadzonka, więc nie wiem, czy to jest... Pani powiedziała, że to jest pospolity, zwykły.
Dobra, zaraz.
No, sprawdzimy, co?
Trzeba szybko sprawdzić w internecie.
No, żeby nie było, że on będzie jakiś gorszy.
Czerwony jest jakiś tatarski.
Aha.
Jakiś taki kolumnowy.
No to nie, bo to...
A ona też szczepione. No to są takie, klon kulisty szczepiony. To ja nie chcę tych raczej szczepionych.
No dobra, no to weźmy po prostu zwykły. To nie bierzmy szczepionego.
Chciałbym zwykłą sadzoneczkę.
I co?
Taki nienaturalny trochę jest, nie?
I myślisz, że u nas będzie taki super czerwony jak na tym zdjęciu?
No nie wiem, ale tak wygląda.
Tamten z kolei był bardzo zielony. No dobra, to weźmy zielony.
No.
No weźmy po prostu zwykły, tradycyjny klon i tyle. Dobra. Zdecydowane.
Może jak będziemy robić taką bardziej ozdobną część ogrodu gdzieś, to tam sobie taki kolorowy posadzimy, ale tutaj to bym...
No. Dobra. No dobra, no to niech tak będzie. No.
To jest kasztanowiec zaszczepiony na pniu, a ten to zwykła sadzonka.
Tak.
No to jakbyśmy brali, to też raczej tu zwykłą.
Tak.
Chociaż te liście już są takie...
No.
Mamo, mamo, ty chcesz kasztanowiec?
Nie wiem, czy to nie przez tą chorobę zjedzone.
No zastanawiałam się nad kasztanowcem, Tosiu, ale chyba nie będziemy go brali, wiesz. To co, gdzie były te klony? Pamiętasz?
Trochę wcześniej chyba.
No i tak to właśnie wygląda, no. Taka szkółka naprawdę duża. Myślałam, że będzie dużo mniejsza. Wszystkie drzewka są w doniczkach. Nie są gołymi badylami, ale nie rosną też w ziemi. Czyli jakby to nie jest hodowca, bo mają tutaj dostawy roślin. Przyszłyśmy, <laughs> chodź.
Minęłyśmy.
Co?
Tam były te krzaki, te drzewa. To tutaj?
No to o tutaj ona je wyjmowała.
A to dobrze stoimy.
No tutaj pani nam pokazywała, taki czerwony jest,
Tak, tak.
taki, który jest czerwony, czerwono-zielony.
No. No właśnie, to może jednak mu się na czerwono przebarwiają po prostu te liście.
Ale czy to jest sadzonka, czy to jest... Ty, no bo nie jest chyba szczepiony, co?
Nie wygląda, po prostu wygląda jak wysokie drzewo. Tam jest szczepiony na pniu, to widać. O tamten, wysoki.
O ten, tak?
Tak. O ten tak.
Tak, mhm.
Ale no my takiego nie chcemy. Prawda, Tosia?
Tak.
My chcemy zwykły taki.
Szczepiony. Szczepiony. Szczepiony chyba. Kurczę. To co, trzeba by tu panią jeszcze raz zawołać? Ten jest zaszczepiony, ale jest też nieszczepiono. Na dole. One są wszystkie szczepione?
No na pewno nie, no muszą być jakieś, ale może ludzie biorą szczepione, no.
Ale może są w innym miejscu, no.
Ale czemu robić klon szczepiony?
Bo z tymi szczepionymi jest tak, że od razu możesz... One są takie kulką ci wychodzą. Wiesz, jak nie masz wielkich hektarów, tylko masz mały ogródek, no nawet tak jak twoja mama, to ona już ma pień i już ma ukształtowaną koronę od razu.
Aha. Aha. No.
No i no lepiej, jest szybciej i ładniej sobie, znaczy ładniej w takich miejskich ogrodach.
No, rozumiem.
Rączki.
No to ja tu nie widzę, trzeba jednak poprosić tą panią, no <laughs> trudno.
Dobra, to idziemy po panią, tak?
Tak, poprosimy panią, że chcemy zwykły klon zielony, nieszczepiony. Sadzoneczkę.
Dobra.
Małą czy dużą?
Taką dużą jak ja.
Taką dużą jak Tosia, czyli 90 centymetrów. Tak, to jest taka duża jak Tosia.
I chyba nie jest szczepiona, co?
No.
Tylko od razu krzywo rośnie.
No właśnie.
To może poprosimy panią.
Poprosimy panią. Traktor!
Chcę o tak. Czy te malutkie jadą rośliny?
Malutkie rośliny jadą. I jedzie z nami też taki wielki klon. Ale super, nie mogę się doczekać, kiedy go zasadzimy. Dobrze się zmieścił.
No to wizytę w szkółce mamy za nami. Świetne miejsce, w którym można kupić wiele wspaniałych roślin. Chciałoby się nabyć je wszystkie, no ale nie ma na to ani funduszy, ani miejsca, nawet na tak dużej działce jak nasza, ani sił, żeby to wszystko posadzić. No, ale coś tam wybraliśmy, na przykład taką malinkę, czy taki klon. Nie, zresztą zaraz pokażemy Wam je wszystkie.
Ostatecznie zdecydowaliśmy się na klon pospolity, maliny, odmiana wczesna, trawę ozdobną i różę pnącą. Jak wiecie, nasze podwórko jest dość spore i latem potrafi tam być prawdziwa patelnia. I postanowiliśmy, że na środku właśnie posadzimy drzewo, które będzie takim punktem centralnym, takim soliterem i da nam właśnie w lato trochę cienia i oddechu.
Mieliśmy na to kilka pomysłów. Między innymi był to klon, kasztanowiec, tulipanowiec, kasztanowce nawet dwa, bo i pospolity, i czerwony.
Ten czerwony.
Mieliśmy od początku swojego faworyta. Teraz możemy zdradzić, że był to kasztanowiec, ale postanowiliśmy zapytać też Was o zdanie. Zrobiliśmy ankietę, było tam kilka odpowiedzi do wyboru, no i głosowaliście. Tych głosów było naprawdę dużo, bardzo za nie wszystkie dziękujemy. Ale czy one nam ułatwiły podjęcie decyzji? No, tak jak się okazało, nie do końca, dlatego że wyniki tej ankiety były bardzo wyrównane, żadna z propozycji nie zyskała jakiejś większej popularności.
Niekoniecznie.
Trochę w tym czasie odwiedliśmy się od tego kasztanowca. No jednak uznaliśmy, że to drzewo może być zbyt duże jak na tę część naszego podwórka. No a poza tym też odstraszyły nas trochę choroby, na które kasztanowiec jest podatny. No i stąd decyzja o wyborze właśnie klona pospolitego. On też zyskał dużo waszych głosów.
Był numerem 2.
Był numerem 2 ostatecznie, chociaż te wyniki się zmieniały, zależnie którego dnia sprawdzaliśmy, to bywał też faworytem. No i co? Zaczynamy chyba sadzenie.
Tak. Do roboty.
Marcin odkrył bardzo płytko zakopany kabel elektryczny u nas na działce, proszę bardzo. Chcemy ustalić, czy on tylko w tym jednym miejscu jest tak płytkowy, zakopany, czy po prostu on został tak mizernie położony. No bo wiecie, my tu chcieliśmy zrobić rabatę kwiatową, a tymczasem jest kabel.
Nie no, idzie tam, no znaczy tutaj już mi nie zakręcił, nie?
Nie, raczej nie. Dobra, czyli nie jest tak źle. Po prostu trzeba go będzie jakoś może głębiej wkopać w tym miejscu, co?
A dołożysz kable, żeby go pogłębić?
Nie, no po prostu, żeby go upchnąć, bo on jest jakby tutaj z górką, no. Wiesz, o co chodzi.
Jak wiecie, niedawno minął rok, odkąd kupiliśmy nasze siedlisko. Filmy, które nagraliśmy z tej okazji, możecie zobaczyć tutaj. Tymczasem wielkimi krokami zbliża się pierwsza rocznica naszego kanału. Z tej okazji zaplanowaliśmy dla Was specjalny odcinek Q&A. Jeśli chcecie się czegoś od nas dowiedzieć, zapytać o rzeczy dotyczące naszego siedliska, śmiało piszcie w komentarzach. Wszystkie przeczytamy, pytania zbierzemy, no i postaramy się na nie odpowiedzieć. A tymczasem kopiemy dalej. Teraz pytanie, pracujemy czy zakopamy dalej?
Wiecie co, tutaj było stare miejsce na ognisko. Postanowiliśmy je jednak zlikwidować. Razem z moją mamą w jednym z poprzednich odcinków zasadziliśmy tutaj kwiaty. No ale przyznacie, że ta rabata wygląda dość biednie. Dlatego postanowiliśmy ją powiększyć i zasadzimy tutaj nowe rośliny. Mamy w planach zasadzić tutaj kocimiętkę, floksy, hortensje oraz być może trzmielinę. To miejsce jest dość nasłonecznione, więc rośliny muszą być dostosowane do tych warunków.
Aha, bo ja chcę to złapać to mogę, ale...
No.
No i ostatnia.
Klep, klep, klep.
Klep, klep, klep.
Dawaj ostatnią.
Klep, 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 klep,
O, i taka wielka jeszcze.
klep, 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 klep. Mamo, klep, klep.
No zaraz, to coś musi na ten ziemi tutaj napchać.
Tuk, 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 tuk.
Dobra. Teraz jest już chyba wszystko dobrze. Teraz możemy trochę nóżkami, co to się?
Dobrze, to wy nóżkami.
Razem.
No razem.
No hej, jak ci idzie?
No, tak jak widać, nie jest najgorzej, ale lekko też nie jest.
Mhm.
No, ale jak się chce mieć własne malinki tutaj i różaną aleję, no to niestety trzeba się trochę napracować.
No tak, to prawda, bo mieliśmy tutaj posadzić w tym miejscu tylko różę pnącą, żeby zrobić taki portal, ale dostaliśmy jeszcze różę od Marcina mamy, więc będziemy robić taką aleję różaną.
No, będzie pięknie.
Flashback.
No jak, Marcin, jak myślisz, zmieszczą się nam te wszystkie rośliny do bagażnika? Dobra, spróbujemy, co?
No, spróbujemy.
Jakoś weszło. Pokażę wam.
Tutaj nie ma nic.
Tutaj nie ma nic? No faktycznie, to jest malutko. A co, reszta jest u twojej mamy, tak? O, grubo. No dobra, no to idziemy do drugiego samochodu. Musieliśmy wziąć drugi samochód, żeby wszystko zapakować. Nie wiem, czy widzicie tutaj przez szybę. Pokażę wam. Serio? Aż tak? Okej, nieźle. No. To tyle mamy do posadzenia. No dobra, jest co robić.
No, udało nam się zapakować cały samochód. Jak widzicie, musieliśmy jednak wziąć drugi samochód. W naszym się wszystko nie zmieściło, także przyjechała z nami moja mama, pomoże nam trochę w tym sadzeniu, a przy okazji przetransportowała większą część roślin, nie oszukujmy się, chyba prawie wszystkie.
Tak, u nas w samochodzie były tylko te rośliny, które kupiliśmy w szkółce. A jak wiecie, no tego jest dużo więcej.
Trochę się nakopaliśmy, wykopywałem te rośliny z rana, później przyjechała moja mama po pracy, też mi trochę pomogła. Mamy tutaj trzmielinę, mamy kocimiętkę. Tyle widać w bagażniku, bo cała reszta zajmuje też tylne siedzenia, przednie zresztą też, tylko siedzenie kierowcy było wolne. Ola musiała pójść zająć się dziećmi, dlatego ja wykorzystam ten czas, żeby wypakować cały samochód.
No i cały bagażnik wypakowany.
End of flashback.
Tych roślin okazało się, że mamy bardzo dużo. Widać je trochę za mną, a to i tak nie wszystkie. Dostaliśmy je częściowo od moich rodziców, w zasadzie w znakomitej większości. Dostaliśmy też całkiem sporo różnych kwiatów oraz krzewów od mojej cioci Alicji. Mamo, tato, Alu, bardzo za nie wszystkie dziękujemy. Przydadzą się i upiększą nasze siedlisko. Dokładając do nich te, które kupiliśmy dzisiaj w szkółce, jest ich tak dużo, że aż się zastanawiam, czy uda nam się wszystkie zasadzić. Na szczęście wziąłem dzień wolny w pracy, no i mam nadzieję, że to wszystko uda nam się przez ten weekend zasadzić, że się przyjmie i będzie cieszyło nasze oczy. No, ale żeby tak się stało, to trzeba wziąć się do roboty. I co?
No dobrze.
Zmieściło się? Już jest na środku chyba.
To podaj od razu. Ziemię.
To jest.
Trawa. Czy suche?
Ja tu mogę zaraz kopać dół pod tamto. Wtedy się obłoży tą trawą i już nie będzie rosło.
No.
A tam nie ma, wiesz, tam nie ściółkujemy, bo ja nie mam jak za bardzo naściółkować.
Mówię ci, że weź tego.
Nie chodzi o to, że nie mam czym, tylko tam, no gdzie po kwiatach.
Zobacz, czy tego. Zobacz, czy... A róże i tak musisz dookoła o...
Róży tak, jeszcze mam zrębek trochę, rękami obrzucę.
No. Tak, to jest mokre, nie siadaj na tym.
No to się, ale to jest bardzo takie, no wiesz jakie.
Chyba że pod tym, pod budynkiem tego.
Mamy dla Was jeszcze małe ogłoszenie. Niedawno otworzyliśmy profil na Patronite i to jest miejsce, gdzie, jeśli chcecie, możecie nas wspierać. Pozyskane środki będziemy inwestować w nowy sprzęt, tak żeby jakość naszych filmów była lepsza. Jeśli chcecie nam pomóc, to link znajduje się tutaj. Sadzić to się czy roślinę? To zasypujemy.
No cóż, to był naprawdę intensywny weekend. Odwaliliśmy kawał dobrej roboty. Przybyło sporo nowych roślin.
Mamy teraz większe i lepiej zaplanowane rabaty.
Nasze siedlisko powoli, ale dość dynamicznie się zmienia i nabiera nowego charakteru. Nadajemy mu nasz własny sznyt i strasznie nas to cieszy.
Na dziś to już koniec. Dziękujemy, że jesteście z nami. Prosimy, dajcie łapkę w górę, zostawcie po sobie komentarz i oczywiście przypominamy, że zbieramy Wasze pytania do odcinka z Q&A.
Do zobaczenia!
Cześć!
Spadła drzewa ta wiewiórka. Gdzie sama idzie. Choć ja w lesie. Jak zeskoczy z tego drzewa, to na pewno będzie ją bolało kolanko i będzie sama szła z bolącym kolankiem do lekarza. Jak spadnie z tego drzewa.